Na przodzie pudełeczka mamy krótko napis Fit E oraz zdjęcie opaski. Po bokach mamy kolejno jakąś tam naklejkę i wieszak, żeby powiesić w sklepie. Krótko o zaletach tej opaski, czyli możliwość długiej pracy na baterii, możliwość monitorowania fitness, aktywności oraz odporność na wodę. Z tyłu mamy chip sklepowy oraz dalsze informacje od Samsunga, a na kolejnym boku mamy pełną nazwę produktu. Sam produkt jest zapakowany bardzo ładnie i estetycznie. Jak produkt jest dużo, dużo wyższej klasy, jaką jest na przykład opaska Samsung Galaxy Fit. Pudełeczko jest przykryte tak jakby drugim pudełeczkiem. Pokrywką tego drugiego pudełeczka jest kartonik z papierologią, instrukcją obsługi, kartą gwarancyjną. Następnie rzuca nam się w oczy sama opaska. Do niej przejdziemy za chwileczkę, do jej, do jej opisu, do jej budowy. Tak, jest już włączona. Kolejno widzimy pudełeczko, w którym jest system do ładowania opaski, czyli po prostu jakby ładowarka, z tym, że nie mamy samego urządzenia ładującego, ładującego, a jedynie coś a la kabelek U S B, mianowicie dedykowaną wtyczkę, którą zaraz pokażę, jak zapakować, wróć, jak podłączyć, to zapakować. No, mamy tutaj dwa takie dzyndzle, że tak powiem, które również możemy spotkać w telefonie dosyć już starszym, mianowicie Sony Xperia Z trzy, przy ładowaniu kablem magnetycznym, również opcjonalnym. Samo zapinanie opaski jest dosyć, dosyć intuicyjne i inne niż w niektórych zegarkach, bo w zegarku mamy to jakby trosze, troszeczkę prościej. Tutaj no niestety musimy, musimy to wyczuć, musimy się tego nauczyć. To jest tak jakby zapinanie w zegarku, ale na lewą stronę. Jednak moim zdaniem nie jest to takie złe, bo jak już zapniemy, to ciężko jest to rozpiąć, przynajmniej nam nie spadnie podczas aktywności. Z tyłu mamy sensor, czyli pulsometr, na którym trzymam palca. Wiadomo, służy on do monitorowania tętna, bo jak wiadomo jest to jakby smartband, więc to jest jego tak jakby no główne zadanie.
Sama obsługa wyświetlacza też nie należy do najcięższych, jednak trzeba się tego nauczyć. Tutaj szybko pokażę Wam, jak podłączyć ją, żeby jej po prostu nie uszkodzić. Mamy tam plus i minus. Podłączamy, tak żeby te pędzle, że tak powiem, się zgadzały. Usłyszymy charakterystyczne kliknięcie i wiemy, że już możemy podłączyć ją do ładowarki, na przykład od telefonu, i opaska będzie ładowana. Co ciekawe, po uruchomieniu, po rozpakowaniu opaski, opaska jest wyłączona, musimy ją podładować, gdyż ona nie posiada przycisków fizycznych. Tak jest, ich nie posiada i jedyny sposób, żeby ją uruchomić, to jest ją naładować. Teraz pokażę Wam na ręku, w jaki sposób się z niej korzysta, jak, jak, jak ona działa. Niestety ja się jeszcze jej nie nauczyłem, nie wychodzi mi to. Ok, skorzyst-, skorzystamy teraz z ręki mojej dziewczyny, do której należy opaska. Jak widać, jak już się nauczy obsługi, jest to dziecinnie proste. Sam wyświetlacz jest czarno-biały, ale moim zdaniem to w zupełności wystarczy. Generalnie na tą opaskę są przeznaczone dwie aplikacje. Tradycyjnie aplikacja Wear, czyli do opaski, oraz Samsung Health, która w telefonach Samsungach jest już fabrycznie zainstalowana. Krótko o tej pierwszej aplikacji. To jest tak jak aplikacja dla smartwatcha. Możemy w niej edytować sobie nazwę opaski, dzięki której na pewno nie pomylimy. Możemy ją sparować, zmienić jej, y, tarczę, którą za, co za chwilę zobaczycie. Y, wykonać kopię zapasową, przywrócić kopię, y, włączyć funkcję budzenie ekranu, wybrać, w jaki sposób chcemy tego dokonać, sprawdzić pogodę, ustawić alarm. Co ciekawe, aplikacja nie posiada głośniczka, więc jedynym alarmem, jaki uzyskamy, będzie wibracja. Mamy też wskazówki dotyczące stanu zdrowia, wykrywanie treningu, sprawdza nam kroki. Generalnie coś, można powiedzieć, pilot tej opaski. Korzystając z okazji, chciałbym Wam pokrótce pokazać tą aplikację Samsung Health. No jest to tak naprawdę dedykowana aplikacja Samsunga. Dzięki niej możemy sprawdzić tak naprawdę, co ro-, wykonuje w danym momencie opaska. Jak, w jaki sposób monitorowała nas sen, jaka jest jego jakość, kiedy zasnęliśmy. Możemy sobie ustawić godzinę, o której planujemy zasnąć i opaska nam to wytu-, po-, inaczej powie nam, czy udało nam się położyć punktualnie, czy też nie. Tak jak widzimy na filmiku. Oprócz tego mamy tutaj, yy, wagę, którą niestety musimy wpisać sami, no ale wiadomo, opaska nas sama nie zważy.
O, ale już aplikacja sama obliczy nam wskaźnik B M I dla naszego ciała. Tyle, że musimy podać wzrost. Co tutaj, co tu więcej? Zarządzanie wagą, czyli pokazuje nam kalorie, jakie spalamy, jakie, kiedy spalimy, kiedy odpoczywamy, jaką dawkę powinniśmy, y, przyswoić dla naszego organizmu, aby osiągnąć zamierzony cel, oraz pokazuje nam średni puls. Co ciekawe i co przydatne, to się nam może przydać podczas aktywności fizycznej, kiedy chcemy na przykład spalić tłuszcz albo polepszyć naszą kondycję. Także tyle o tej aplikacji. Wybaczcie mi, nie mogłem się powstrzymać, gdy sam tego wcześniej nie rozpakowywałem. Chciałbym zobaczyć i pokazać Wam, w jaki sposób są zapakowane papierki. Widzimy tutaj instrukcję obsługi, która gdybym sam uruchamiał to urządzenie po raz pierwszy, myślę, że gdyby nie, gdyby nie Google, byłaby mi potrzebna, bo nie posiada ta opaska, tak jak powiedziałem wcześniej, przycisków fizycznych, więc potrzebna jest nam wskazówka. W każdym razie byłaby potrzebna mi, bo ja nigdy nie miałem przyjemności działać z takimi, z takim urządzeniem. Krótka ocena tej opaski. Uważam, że jest to produkt dobrej jakości. Możemy mu wymienić opaskę, więc nigdy nam się on nie znudzi. Za te pieniądze sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych znajdziemy produkty tańsze innej marki, ale jak wiadomo, Samsung to jednak Samsung. Z pewnością innemu przypadnie do gustu opaska Xiaomi, innemu jeszcze inna. Ja osobiście z takich opasek nie korzystam, gdyż nie mogę przyzwyczaić się do niej na ręku, mimo iż jest ona naprawdę bardzo, bardzo lekka. Ale jeżeli już miałbym kupić taką opaskę, byłaby to właśnie opaska Samsung Galaxy Fit E. Także dziękuję za oglądanie, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i już niedługo pojawi się nam odcinek z serii modyfikacje i poradniki na temat mojego samochodu. A jaki będzie temat tego odcinka i myśl przewodnia, możecie się domyśleć. Także do zobaczenia, ja się odmeldowuję. Siema!